Ti, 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 ti.
Siema! <laughs> Dobra.
Tutaj
Eleven i pleśniowy.
serek. Hihi, homo homogenizowany.
<laughs> I mamy dla was informację, bo nam nabiło sto widzów.
Tak.
To robimy.
sto jeden Dalmatyńczyków. Tudum. <laughs>
To robimy.
Konkursa. Tak. Konkurs będzie polegał na tym, że napiszecie nam scenariusz do filmu. Tak?
Tak jakby, no możecie napisać jakieś opowiadanie, coś, no nie wiem, do trolli w tardis, jakiś...
Albo po prostu ogólnie jakiś scenariusz do filmu. I my...
Tylko żeby nie było żadnych gejowskich podtekstów.
Pornografii. No właśnie.
Błagam.
Ma być ten, przysłajcie go na maila, będzie pod filmikiem.
No, i to może być cokolwiek, co wymyślicie.
Tak, i najlepsze trzy prace, dajmy na to, wybierzemy i zrobimy głosowanie na Facebooku.
No. I może to też być na przykład jakiś fragment do Trolli w tardis, czy coś takiego, my to jakoś wpleciemy w fabułę, albo do S C P, bo dzisiaj nagrywaliśmy.
Albo osobny w ogóle nowy ten. No, hihi.
Będą jaja. <laughs> Dobra, to to.
Albo po prostu do osobnego filmu, tak? No. Może, no.
A, i pracę podsyłacie na podany tutaj adres e-mail.
A nie tu?
Nie tu, no!
Tu jest opis filmu.
Ale tu będzie w adnotacjach, idioto. <laughs> W opisie też może być, dobra. No to...
Yy, na razie.
No. Komentujcie.
Subskrybujcie.
Megustujcie.
I klikajcie. Tam, no. Na kanale. I
Cześć.
nara.